Cześć wszystkim, z tej strony Arek, witam was w kolejnym odcinku Rolnicy z Pomorza i jest się ze mną standardowo sąsiad Przemek.
Siemanko.
I witam was na mojej gospie. Tu już możecie jedną rzecz zobaczyć, która się zmieniła. Ale tak, w końcu...
Mianowicie cała gospa.
Tak, jak widzicie, ubyło mi pieniędzy z konta i to dość, dość dużo.
<laughs>
Ponieważ pojawiła się, w końcu zrobiłem przebudowę gospy. Wszystko jest tak naprawdę nowe poza domkiem i ogródkiem. Więc teraz zapraszam was na krótkie oprowadzenie. Tak się oto gospa teraz prezentuje, jest dużo większa. I tak, pierwsze co to mamy tutaj stodołę. Tu oczywiście nieupoważniony wstęp wzbroniony, ale w środku mam tylko nawozy. Tutaj stoi w środku sobie, już wam nawet pokażę. Stoi sobie 60, jest workownica słynna, jest pług trójka, Sipma Antek oraz opryskiwacz, no i wszystkie nasiona, nawozy i opryski przeciw chwastom. Idąc dalej, tutaj nie ma nic, dopiero obok <clears throat> stoi tutaj Maz, stoi tutaj również Sipma, Avant oraz cały osprzęt do Avanta. No i tutaj oczywiście mamy miejsce na, pierwsze miejsce, że tak powiem, na belki, więc fajnie. Idąc dalej, tutaj mamy nowe silosy Michały. Dosyć duże one są, mają pojemność 40 tysięcy litrów, ten całkiem spoko. Tutaj mamy garażyk taki o, jak widzicie, tu był bizon, ale bizona nie ma. A to za chwilkę zobaczycie, co z nim się stało. Tutaj oczywiście mamy ZTS-a, mamy również Deutz-Fahra. No i tutaj pojawia się nowa obora na 20 sztuk bydła. Ale jest ona o wiele fajniejsza, bo jest, widzicie, taka długa. Mamy ładne takie poidełka dla krówek. Tu się respi obornik, tam wszystko dajemy, mamy mleko, jest szambo. <coughs> Tu oczywiście mamy wejście do góry. Tutaj jest również miejsce na belki. Dlatego będę musiał już serio się zastanowić nad tą prasą kostkującą małą. Z tyłu tutaj mamy też kawałek placyku, no i mamy wiatkę na jakieś tam pierdołki, tutaj widzicie pług, siewnik, beczka do gnojówki oraz talerzówka, no i tam stoją sobie jeszcze przyczepki.
Z pól, no to jak mówiłem na odcinkach, zniknęła tam ta łąka, no gdzieś to trzeba było upchnąć. I tutaj leciutko pomniejszyło się to pole, ponieważ no ciężko było tutaj wmanewrować przyczepami, a tak to sobie tylko pojadę tutaj, zakręcam i mogę sobie je ustawić. U Przemka również zaszła zmiana w gospie, więc pewnie się tam przejedziemy później.
Oczywiście.
Ale dobra, dlaczego nie ma bizona? To jedziemy sobie, że tak powiem, już do sklepu, bo jak możecie się domyślić, kupiłem nowy kombajn. Dostaliśmy oboje po 1,5 miliona dopłat, więc mogliśmy sobie zdecydować. No ja, jak mówiłem, kupiłem materiały budowlane, przebudowałem sobie tą gospę. No i kupiłem kombajn. Oczywiście tam też swoich pieniążków trochę dołożyłem. Tutaj będzie mi łatwiej w sumie, żeby pojechać. No ja mówię, ja sobie przerobiłem tutaj. Przemek również sobie gospę przebudował, tam poświęcił tę łąkę, która była obok jego gospy, ale wygląda ona teraz, no było warto, bo jego gospa jest teraz ogromne.
Było warto.
O, w dupę. I żem się wrąbał do rowu. Zajebiście.
Hm.
O kuźwa. Takich dźwięków jeszcze nie słyszałem, żeby ta planeta wydawała.
<laughs>
Dobra, lecimy sobie dalej. Przerzucę się na kierownicę. I dobra. Kombajnów miałem kilka do wyboru. Tak cały czas gadałem o tym Claasie Medionie, ale końcowo nie zdecydowałem się na niego. Kupiłem sobie coś innego, coś nowego. Też wiecie, jakieś tam zniżki wpadły, bo to nowy sprzęt. Więc fajnie. Końcowo kupiłem go bodajże za 500 albo 600k, coś takiego. Wiecie, materiały mnie tam dużo nie wyniosły. A kombajn to jednak przy tym jeszcze jak się mi zwiększają areały, no to przyda się coś większego, coś nowszego. A Bizon, jak dobrze pamiętacie, no już się mocno starzał, bo jednak był to kombajn, który był od początku serii. Tak naprawdę, no bo najpierw u Przema, potem u mnie.
No.
Ale teraz będzie miał dobrze, będzie miał nowego właściciela. To się liczy.
Dobra, motorka na razie zostawię sobie na sklepie. O, widzę sąsiada również nowy nabyteczek przyjechał.
No właśnie zamówiłem.
Nice. Już jest do odbioru.
No.
Więc na razie kombajn wam nie pokazuję, patrzcie, co sobie sąsiad sprawił. W końcu Ursusa.
Hehe.
Ale rułę to masz dowaloną, powiem ci w nim.
Ogólnie chcę zobaczyć jeszcze coś ciekawego.
No.
To teraz uważaj, sąsiad. Uważaj ci mówię, nie?
Dobra. Jeszcze kombajnu nie pokazuję.
O, czekaj, czekaj jeszcze chwilę. Oj, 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 oj. Cholipka.
<laughs> No ciekawe, co ty kupisz? Dobra, to nie będę was trzymał tak w niepewności i od razu już wam go pokażę. Tak więc proszę państwa, oto jest mój nowy kombajn. Jest to Rostselmash Nowa 330. Taki wiecie, nowszy, malutki kombajn, 4,5 tysiąca litra zbiornik. No ale jak widzicie, mamy sieczkarnię, jest 5-metrowy header, jest również przyczepka. Ten całkiem spoczko jest, naprawdę, naprawdę ładny kombajn. Jest wąziutki, o wiele węższy od Bizona, ale wyższy za to. Więc dobra, wsiadamy do środka. No tutaj już widzicie już...
I patrz, sąsiad to. Myk. Ale beczka.
O, proszę cię bardzo. No, jeszcze żeś sobie talerzóweczkę z Euromasza sprawił. 4 metry, nice.
No. Się gra się ma.
No.
<laughs>
No więc dobra, ja wsiadam sobie do Bizona. Czy tfu, Rostselmasza. A to taki Bizon można powiedzieć.
No. Taki bidon, tylko że innej nazwy.
Jo, dobra. Odpalamy sobie, posłuchajcie przy okazji dźwięku. No chodzi fajnie, no. <laughs> Jeszcze rewers jest, znaczy rewers, tfu, ten joystick.
Ty, Arek, w ogóle te krowy są popsute.
Ta.
One nie dają ani obornika, ani gnojówki, ani nic.
Jo?
Nic nie ubywa z nich nawet.
Ale w ogóle jakby nie masz, że ten, że dają ci obornik?
No dobra. Coś zepsute jest.
Co?
Coś jest zepsute po prostu z tym. Nic nie daje.
Ale totalnie jakby nie pokazuje nawet, że obornik mają?
No w sensie gnojówka, co tam kiedyś było, to się narobiło. Dobra, wait.
Ale chodzi mi, że no w statystykach, nie?
No.
No to nie wiem.
A myślę, a taka fajna obora.
<laughs>
Tak zrobiona.
Dobra, koguciki, lecimy.
Ej, ale ogólnie wiesz co? Tak może by... Tak jeszcze for fun, może postawię sobie jakiś mały kurnik.
No w sumie. Jest przecież ten na 55 sztuk, taki fajny, dosyć duży on jest, ale pasuje.
Aha.
No i kuźwa, oczywiście musi mi się włączać to gówno. Mnie to denerwuje. Ja muszę w końcu sobie to odpisać, żeby mi się nie włączało. Ten w sensie, wiesz, to menu.
Tak.
No i lecimy sobie do mnie na gospę. No dzisiaj w sumie nie wiem, co będzie w odcinku. No ja głównie sobie zjadę tym kombajnem. Nawozy już mamy posiane, w zeszłym odcinku były siane. Tutaj ogólnie sobie jakaś belka leży obok twojej starej gospy.
Spoko.
No, mleczarnia, jak dobrze wiecie, tutaj powodzi się panu, więc fajnie. I ten, ogólnie wczoraj, powiem wam, tak gadaliśmy sobie poza odcinkiem, że trzeba by było w końcu zainwestować w jakieś pola, które są dalej od naszych gospodarek. Żeby, wiecie, nie kręcić się tylko tak naprawdę w jakimś tam małym tym obrębie, bo jednak ta mapa jest fajna, duża, jest bardzo urokliwa, a takie tak naprawdę tylko w jednym tam malutkim obrębie kręcenie się, no to to jest słabe, bo ta mapa się marnuje po prostu. Dlatego ja zdecydowałem, że następnym moim polem, jakie będę kupował, to będzie jakieś takie pole dalej od mojej gospy. Tak, żeby było ciekawiej. A Przemo to tam nie wiem.
Ja tam nie wiem.
I git.
Gdzie na pewno coś się kupi kiedyś.
Tak. No jak widzicie, ogólnie ten kombajn nie jest demonem szybkości, no ale no to jest kombajn.
Bez...
Nim wiecie, nim pojechać tylko tak naprawdę trzeba raz i zrobić swoje i wrócić. Więc to nie musi wcale być ten, mega szybkie. No, a jeździ się naprawdę przyjemnie nim. O, pod górkę czuję, że dostał tego. Dostał lekko po dupie, ale przez chwilę tak czuć było, jakby obroty wzrosły. Skrzynia jakby tutaj jakaś jest, jest ten joystick, więc ciekawie. No. Jak mówiłem, był do wyboru ten tutaj, był do wyboru Claas Medion i był do wyboru jeszcze New Holland, ale zdecydowałem się na Rostselmasza, jak już idę w te ruskie maszyny. W sensie, no wiecie, o co chodzi? Nie ruskie, tylko jakieś tam z bloku wschodniego, czy jak zwał, tak zwał. To po prostu już iść na całość.
<laughs>
Ale nie powiem, coś krajowego będzie trzeba raz kupić w końcu. Bo jak na razie tylko maszynki, no i 60 mam krajową. No i Lublina.
Dobra. I co, będziesz jechał tym Ursusem już? Albo jedziesz?
Poczekaj moment.
Okej. Tam widzicie gospę Przemka.
Cholera.
O, widzę, którą oborę żeś postawił.
Tylko oglądam na razie, nie wiem, jak to tam mniej więcej wygląda.
A.
O Jezu. Gdzie w ogóle to się mi Nie, dobra, nie, nie, nie.
No.
Mi by zależało, żeby z jednej strony było tylko te rzeczy, bo mam tak ustawione wszystko.
W sensie z jednej strony wyjazd.
I wyjazd i z tymi wszystkimi do odbioru mleka, gnojówki i tak dalej.
A, no, no. Byś musiał coś takiego mieć, jak ja miałem na starej gospie chyba. Tą taką małą.
To wiesz, mi zależy z większą ilością krów.
No. Kuźwa, no i znowu się to menu pieprzone włączyło. Generalnie to w ogóle skąd taka zmiana na gospie? No wiecie, gadałem dawno już o tym, no kurwa, że będę przebudowywał tą gospę. Więc trzeba było to w końcu zrobić. Plus dobrze wiecie, że wcześniej miałem oborę większą, bo była na 40 sztuk bydła. Teraz jest na 20. No ja i tak na takich dużych ilościach na razie bydła nie będę zarabiać. Wiecie, te co mam, aktualnie mam 10 sztuk, po 5 byków mięsnych i 5 na ten, 5 mlecznych. Więc no to mi w zupełności wystarcza. A tego. No wiecie, jak to się tam rozmnożyć będzie, to zawsze będzie miejsce sobie na jakieś tam nowe krówki. Będzie można też się z czasem sobie po prostu, wiecie, posprzedawać, kupić nowe, albo właśnie jak będą młode urodzone, no to one sobie będą tam mieszkały. A dobra, tutaj widzicie już sobie żyto ładnie rośnie. W tym sezonie stwierdziłem, że na każdym moim polu będzie sobie rosło żyto. Więc
Ale słuchaj, a pastwisko dla krów działa tak samo jak obora?
wiesz co? Nie wiem, chyba tak, ale nie jestem pewien, czy niektóre z nich mają, czy one mają jakby ten obornik i gnojowice, że się robią, wiesz? Bo to jest takie puste pastwisko, czy jak?
W sensie takie pastwisko z jakąś tam jakby taką wiatką.
To nie wiem, wiesz? Nie wiem, czy to działa. Chyba nie.
Dobra, lepiej nie będę kusić losu.
No. Dobra, dojeżdżamy już na gospo.
Kurde, to jest taka fajna, ale...
Otworzę sobie.
Dostają rzeczy poza już mapę. O ma kurde, jeszcze pastwisko.
Oho, ja się tutaj nie złamię, z tego co widzę. Kuźwa. Pieprzone. Nie powiem co.
Czarny kolor.
No, kółko lekko podskoczyło. Dobra, kombajn już na gospodarstwie. Wrzucę sobie go, wiecie co? Wrzucę sobie go na razie tutaj, gdzie miał stać kolos. Czym jest kolos, to dowiecie się, jak go kupię. Ale do tego jeszcze trochę czasu potrzeba. Na pewno dużo więcej pól, żeby mi się opłaciło.
Dobra, mamy jedną fajną oborę.
Ja?
Zabudowa z oborą. Ale muszę zrobić małe przemeblowanie.
Aha, no to śmiało.
O, znowu.
Ta.
Mam nadzieję, że tym razem to będzie działało poprawnie.
Ja. Dobra. Jesteśmy.
Zrobiłem ogólnie błąd, bo na początku powinienem oborę postawić.
Tam.
Bo kurde, w sumie tam mogłem, na tej drugiej stronie, gdzie teraz te wszystkie wiaty stoją, to mogłem tam zrobić.
No. Łe. Do twojego tego 7.
O. Miałem okazję zobaczyć, jak wygląda.
Ta. Nie no, on jest ogólnie fajny ten Ursusek.
No to git.
Sam się nad nim nawet zastanawiałem, więc wiesz.
Jak coś, to się możesz przejechać nim, jakbyś chciał. Na testy go weź.
Tam. Skoro tak mówisz, to dobra, zostawię tylko kombajna i się przyjadę.
No, bierz go na testy do siebie.
Dobra. No to już widzicie. Ale nie wiem w sumie, gdzie ja mam go testować, bo ja mam wszystkie pola ogarnięte, to wiesz.
No jo, w niektórych miejscach <clears throat> nawieziony w 100%, hehe.
Ta.
<laughs>
O kuźwa, aż żem się w ten.
Ile jedzie najszybciej, powiedz?
A co?
Ile najszybciej będzie jechał?
Ten Ursus?
No.
To zaraz ci powiem.
O, dobra. Więc jak widzicie, już kombajn jest u mnie na gospie. Teraz sobie tylko pozamykać bramy. I czekajcie, tepniemy się od razu do Ursusa. Wsiąść. No, powiem ci, jest bestia.
No i elegancko.
A fajnie chodzi. Od razu ci przywieźć tą talerzówkę?
A jakbyś chciał w sumie?
Dobra.
Jakbyś mógł?
Coś jeszcze będziesz kupował, czy nie?
Nie.
Dobra, to są talerzówkę biorę.
Proszę powiedzieć, że dobrze się zbudowało. Dobra, w miarę będzie.
Ale to ryczy. Ale powiem ci, ZTS-a to nie pobije. Nie ma opcji. A ty, powiem ci.
Słuchaj, ja myślałem nad ZTS-em nawet.
No. A powiem ci, wiesz co, w środku on całkiem nowocześnie ma. Kontrolki podobne jak w Proximie starej.
Ja?
No. Jeszcze wajch pełno, ale tak wiesz, ładnie pooznaczone, chromy.
Mhm.
Tak powiem ci, że nawet, nawet wygląda. I ten komin, kuźwa, jak rura jakaś.
Tak.
Chłopie, dosłownie tak jak rura kanalizacyjna wygląda.
<laughs>
Dobra, wrzucę na ten pomot, bo kuźwa, te pedały mi się tak ślizgają cały czas. Jest to denerwujące.
Kiedy to one się nie ślizgały.
Te. O, teraz się mapka jeszcze włączyła sobie.
A dalej masz ten problem z tym przyciskiem, co się sam przyciska?
Co?
Dalej masz ten problem z tym przyciskiem? To ci odpala jakieś opcje?
No tak, no właśnie o tym mówię.
A.
A powiem ci, wiesz co, z kontrolkami on ma słabo w środku. Bo niby są te kontrolki, ale żadne się nie świecą, jak się coś odpala, typu światła i w ogóle.
O.
Ale światełka ma fajne, bo taki dymek, jakby taki... Taka smuga jest, wiesz, od nich. Więc światełka ładnie wyglądają.
No to koks.
W nocy będzie kozak. I największa prędkość 40 na godzinę.
Mhm.
To moje tyle co ZTS leci.
Dobrze.
O.
Jest.
Ale taki kuźwa, taka pusta się wydaje ta kabina w nim. Tak bez kitu, wszystko jest tak naprawdę...
Zajebiście słoma działa.
Tak?
No.
No i git. Ciekawe w sumie. Mam pewną ten...
To.
Chyba wiem, jaką żeś sobie wziął tą zabudowę.
Zobacz.
Ja.
No ja. No kurde, ojej, ty już jedziesz, a ja to na przywitanie syf mam.
Tam.
<laughs> Ej, tam zobaczymy.
Tak. Jak syf, to znaczy, że pracujesz i nie opierdalasz.
No, teraz będę zapierdzielał z jedzeniem do zwierząt.
No. No to przy okazji, jak będę, to sobie zobaczycie Przemka Gospo nowe. Jak się prezentuje.
To akurat może zdążysz na sypanie kiszonki krowom.
O, nice. Zajebiście.
A zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Ja.
<laughs> Zobaczcie, tutaj jakieś rury mam, ale ja
Ja. Mordo.
Słucham?
<laughs> Ta zabudowa, nie?
No.
To jest dokładnie ta sama zabudowa, jaką ja miałem u siebie.
Aha.
Dokładnie ta sama. No.
Ale ładna to talerzóweczka.
No, fajna jest.
Bez kitu, piękna.
Ja bym jeszcze, wiesz co, ja bym te silosy jeszcze przestawił tak bardziej tutaj przy tym garażu.
A, ale bym musiał je opróżnić najpierw.
No.
Dobra, to chodź, zapraszam.
A, to jest jak widzicie, jednak się nie rozstaje z tą oborą.
No to sypim.
Jo. Pięknie.
Woda jest ładnie, kurde.
No.
Dobra.
Pięknie sypło. No teraz jak widzicie, mamy obórkę sobie razem z tym, całą zabudową. Tu mamy silosy Michała, wiatę numer 1 z maszynami, blaszak na BMK, domek, tu jakiś stóg jest, tu jakiś sobie żydopłot stoi, takie ładne drzewko z żydopłotem również oraz <laughs> z kamyczkami.
Żydopłotem.
No tutaj jest ten oto ten magazyn, który był już w sumie wcześniej. No tutaj jak widzicie malutki również garażyk na przyczepę. I tutaj większy garażyk na ciągniki na przykład, więc na 4 ciągniki jest miejsce. I zajebiście.
Jeszcze miałem w planach kupić tak po prostu z sentymentu 60.
No, ale
I chciałem sobie...
kupił ciężkiego Ursusa, takiego o 19.
Ale 60 też sobie kupię.
No i git.
Kupię jakiegoś tam groza z tego wyremontuję ładnie.
No. W sumie masz miejsce, to wiesz, czemu nie?
No. Jeszcze będę ogólnie w przyszłym tygodniu prawdopodobnie zamawiał sobie kanał, żeby mi zrobili.
No.
Więc będzie kozacko.
I super. Dobra, ja lecę w takim razie do siebie.
Okej. Dzięki za przywiezienie tego.
Jo, nie ma problemu.
<laughs> Nie ma problemu, 200. Ok.
Ta. Kurwa, za daleko wybiegłem.
No i dobra.
Ale mi się podoba ta talerzóweczka.
W sumie nie wiem, co jest tutaj do roboty, no bo tak, mamy krówki, są wszystkie jako młode. Młode i nowonarodzone. No i jedyne co mam, no to pół tony obornika, a tego nie będę sobie teraz wyciągał. Tylko się to zrobi później. No i też będę musiał znaleźć jakieś miejsce, gdzie to składować. Na razie myślę, żeby to gdzieś tutaj dać. Tutaj ewentualnie tutaj, bo tutaj jest tylko kupowanie krówek, no to jakoś, żeby tutaj na przykład sobie taką chałutkę tego zrobić. No bym musiał coś wymyśleć. Ale dobra. To więc co, no z pola mamy pola mamy ogarnięte. Tu jak widzicie już mamy żyto pierwszą fazę całkowicie. Tak więc jest dobrze.
No, u mnie rzepak też już jest pierwsza.
No, to więc jest dobrze, rośnie wszystko ładnie. To więc będziemy mieli na, myślę, na kiedy?
Za niedługo.
No, na ten. W lato akurat, myślę, na początku lata już będziemy mogli sobie robić żniwa. To jest dobra.
I...
W tym odcinku chyba już by było na tyle. Taki krótki odcineczek wyszedł sobie. No ale jak mówiłem, no nie ma co robić.
<chuckles>
Więc jest tak, a nie inaczej. Jutro się nagra po prostu coś już normalnego, myślę. Tak wie.
Ale jak zawsze myślę, że to jak mówisz, że krótki odcineczek, a wychodzi 40 minut.
Tak, tak.
<chuckles>
Nawet jak wstawiałem ostatnio jeden i tam montowałem, nie? To ja też mówiłem, że albo ty żeś mówił, albo ty żeś mówił, a krótki odcinek, a tam 40 minut, nie?
Ale krótki odcinek.
Ja patrzę w farmie, w filmorze, idealnie 40 minuta i ja dałem tego, i dałem tekst, że a jednak 40 minut wyszło. Więc dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie.
Ja również.
Standardowo żegnam się z wami ja oraz Przemek.
Siemanko.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku z Panem Bogiem.